Do tej pory, do dzisiaj uważałam, że w ogóle takim najlepszym zestawem, czy dla klienta, czy dla osoby, która chce rozpocząć swój biznes doTERRA, był zestaw Home Essentials, czyli ta nasza domowa apteczka, bo zawierała wszystko, ale jak już dzisiaj przyszła do mnie paczka w takim ogromnym pudełku pięknym, a w niej zestaw Together, zaraz Wam dosłownie kilka słów o nim powiem, no to już wiem, że nie, <laughs> że to jest totalny sztos, że po prostu jest mistrzostwo połączenia olejków, który wszyscy chcą zawsze mieć od początku. Mamy i dla zdrowia, i dla ciała, i dla ducha. Więc jestem pod ogromnym wrażeniem, dlatego od razu na gorąco chcę Wam powiedzieć, co tam jest. W tym zestawie mamy piękny dyfuzor La Luz, czy jakkolwiek to się mówi, szklany, biały, naprawdę lekki, no piękny, jest piękny, prawda? Ale to dyfuzor dyfuzorem. W zestawie tym mamy drewniane pudełeczko z 25 przegródkami i w tym zestawie jest 12 olejków. Dosłownie powiem Wam o nich tylko troszkę, bo i tak je znacie. Jest to miks olejków tych podstawowych. Mamy na przykład lawendę, mamy dziką pomarańczę, cytrynę, miętę, czyli taka baza, której używamy na co dzień. Często są to olejki, od których zaczynacie olejkową przygodę, ale też zaczynacie pracę. Są to olejki, które najczęściej dajemy w próbkach, więc osoba, która chce rozpocząć swój biznes, już w tym zestawie ma to podstawowe narzędzie, żeby przekazywać mini olejki do testowania swoim kolejnym klientom. Ale mamy tutaj także olejki, po które sięgacie bardzo często później w swojej olejkowej drodze, a często nawet dokupujecie je wraz z innymi zestawami rejestracyjnymi. Mamy tu trawę cytrynową, czyli nasz mega olejek kobiecy wspierający tarczycę, ale też taki klarujący nasze myśli, oczyszczający energię. Czy na przykład olejek z eukaliptusa, który po prostu kochacie i wiem, że każdy go ma. To nie tylko wsparcie dróg oddechowych i jakichś tam infekcji z tym związanych, ale też eukaliptus to jest takie emocjonalnie, to jest takie poczucie dobrostanu, więc wiem, że kochacie ten olejek i tutaj razem z tymi innymi olejkami pięknie można go sobie w dyfuzorze łączyć. Czyli mamy tę bazę lawenda, mięta, cytryna, dzika pomarańcza. Mamy też On Guard, co jest fajne. Zaraz go gdzieś tu wylosuję z tego pudełeczka, tych 12 olejków. Czyli On Guard, nasza mieszanka na wsparcie odporności. Używamy ją cały rok, żeby właśnie tę odporność pobudzać, no ale też doraźnie, kiedy nam coś dolega. Więc tu jest ten taki trzon tego zadbania o nasze zdrowie fizyczne i są te dodatkowe olejki właśnie jak trawa cytrynowa czy eukaliptus, ale oczywiście jest sporo olejków takich typowych na emocje, które też uwielbiamy i na co dzień stosujemy. Jest Citrus Bliss, który Pobudza naszą kreatywność z tą nutką wanilii, jest takim ciepłym, naprawdę fajnym, kojącym olejkiem. Mamy uziemiający balans, czyli ten olejek, który wyrównuje nasze nastroje, że tak powiem, który daje nam taką wewnętrzną siłę, taką, że stoimy pewnie na nogach. Mamy oczywiście cudowny Adaptive, który jest olejkiem, nazywamy go sobie olejkiem na nerwy, czyli ten olejek taki kojący dla osób, które żyją w przewlekłym stresie, aby też móc się zatrzymać, żeby mieć tę pewność, że damy sobie we wszystkim radę. Więc jak widzicie w tym zestawie, a jest jeszcze oczywiście olejek Motivate. W tym zestawie mamy wszystkiego po trochu, więc jest to zestaw zarówno fajny dla osób, które tak się przyglądają trochę, a może zestaw, a może pojedyncze olejki. Mamy tutaj naprawdę kapitalną bazę, połączenie zdrowia, połączenie zadbania o ciało, mamy też połączenie w tym wszystkim naszego ducha, naszych emocji, aby świadomie pracować ze swoimi oddechami, super olejki do różnych sesji oddechowych. Naprawdę się to kapitalnie sprawdzi, ale też mamy tutaj olejki dla osób, które chcą zacząć pracę, no bo wiecie, że nasza praca bez olejków się nie da, <laughs> nie wydarzy. I uważam, że ten zestaw jest o tyle ciekawy, o tyle bardzo dobrze przemyślany, że mamy tu wszystko i od razu możemy pójść do osób zainteresowanych olejkami, czy też biznesem z takim całym wachlarzem naprawdę różnorodnych olejków na różne nasze potrzeby. Więc jeśli myślicie o tym, żeby rozpocząć olejkowy biznes, budować tak jak ja buduję od 4 lat z sukcesem ogromnym swoją strukturę klientów, osób, które ze mną współpracuje, to dzisiaj naprawdę mówię, że ten zestaw Together po prostu bije wszystkie pozostałe zestawy na, jak to się mówi, bije na, no wiecie, no zrzuca z podium i jest naprawdę kapitalny. Jedyne to ten dyfuzor, prawda? Jak macie małe dzieci, on jest szklany, to może być różnie, ale ja na szczęście mam też inne dyfuzory i tego na pewno dzieciom nie dam. Szczególnie Fifkowi, bo to wiecie, jest tajfun. Więc tak, jeszcze chcę powiedzieć, cena tego zestawu to jest razem z przesyłką, to jest chyba 355 euro, jak dobrze pamiętam. I to jest chyba moim zdaniem najlepsza inwestycja w swój biznes. To najlepiej wydane pewnie będzie 1500 zł mniej więcej, przeliczając na polskie złotówki. I to już nam daje ogromny start, z tym możemy iść do naprawdę ogromnej rzeszy ludzi i rozkręcać tę pracę, pokazywać, że można żyć inaczej, że można naturalniej, że można dbać o siebie na inne sposoby i można też naprawdę fajnie tutaj zarabiać. Więc jestem pod ogromnym wrażeniem. A jeszcze nie powiedziałam Wam, zielona mandarynka też jest w tym zestawie, czyli to też taki olejek, dodający nam odwagi. Jak mamy jakieś wątpliwości, strachy, no to odkręcamy i już czujemy się wzmocnieni oczywiście. Czy wiadomo, to nie jest tak, że powącham sobie olejki i wszystkie problemy świata mijają. Nie, ale to też jest fajne takie wsparcie tego, abyśmy bardzo świadomie przeżywali każdy swój dzień, wszystkie swoje emocje, żebyśmy to nazywali i byli tu i teraz. Więc ja dużo o tym mówię, bo to jest dla mnie szalenie ważne i widzę, jak to się fajnie sprawdza, jeśli faktycznie tak żyję, a nie tylko się o tym mówi. Więc podsumowując, zestaw Together, nowy, biały, szklany dyfuzor Lalus, drewniane pudełeczko na 25 olejków, a w nim 12 olejków, które są super dla osób, które w ogóle chcą zacząć przygodę olejkową, ale to też jest bardzo dobry zestaw na to, aby zacząć pracę, bo mamy tu olejki, którymi się na co dzień dzielimy w naszych akcjach testowania. Mamy olejki naprawdę na różne potrzeby, że możemy w łatwy, szybki sposób pokazać osobom zainteresowanym tę wszechstronność i ten taki duży wachlarz możliwości olejkowych. Oczywiście mamy katalog, zawsze w zestawach rejestracyjnych, pamiętajcie, macie katalog. To są takie informacje bardzo ogólne o olejkach. Na końcu to, co lubicie <laughs> najbardziej, czyli naklejki na butelki. Wszystko jest zapakowane w fajne pudełko. Razem jak zakładacie konto sobie na zestaw rejestracyjny, pamiętajcie, że od razu wskakujecie na 25% zniżkę, czyli wszystkie olejki kupujecie taniej. Tę zniżkę, jeśli chcecie kupić pojedyncze olejki zakładając konto, po prostu trzeba sobie później dokupić za 24,5 euro, więc przy tym zestawie to jest naprawdę, naprawdę fajne. Czy coś jeszcze chcę powiedzieć? Jeśli myślicie o tym, żeby pracować, o tym, żeby zrobić sobie dodatkowe źródło dochodu albo może docelowo zmienić pracę, to pamiętajcie, że my organizujemy też różnego rodzaju szkolenia jednodniowe, dwudniowe, różne szkolenia online, żeby można się było na spokojnie wgryźć w tę naszą pracę, zobaczyć, jak ona jest <laughs> bardzo prosta i bardzo przyjemna, jakie daje ogromne możliwości finansowe, no i szczególnie też, co jest dla mnie najważniejsze, to poczucie tej wolności, tego czasu, o tym, że ja decyduję. No i wiadomo, że na początku trzeba się troszkę narobić, jak w każdej firmie, <laughs> ale nie trzeba dużo inwestować, a później już po prostu się odrywa kupony i jest ten luz, który ja na przykład ostatnio w ciągu ostatnich 2 tygodni bardzo odczułam, bo też mieliśmy różne sytuacje w naszym życiu i nie miałam stresu, że nie jestem w pracy, że coś tam. Dzisiaj już czuję się w miarę stabilnie, więc jestem tu z Wami i się <laughs> podniecam tym zestawem niesamowicie. Tego muszę Wam o tym powiedzieć. W razie jakichś pytań, czy informacji o samym zestawie, czy informacji o olejkach, będą się na bieżąco też na moim blogu one pojawiały. Jak chcecie sobie zobaczyć go w całości, to kliknijcie w relacje, bo wrzuciłam właśnie takie zdjęcia tego całego zestawu, jak to fajnie wygląda. I co, i korzystajcie z olejków i co, i zapraszam do współpracy. A dzisiaj życzę Wam dobrego dnia i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam Was serdecznie.